Rząd ma w tej chwili kłopot z ustawą o żłobkach i przedszkolach, która by gwarantowała powrót kobietom szybciej do pracy. Ma kłopot, bo nie ma pieniędzy. Na stworzenie żłobków i przedszkoli we wszystkich powiatach w Polsce, nie mówię gminach, ale powiatach, w pełnym takim zakresie, że wszyscy mieszkańcy tych miast powiatowych i większych oczywiście mają to zapewnione. Plus drugi projekt rządowy to jest przekształcanie bibliotek gminnych w mediateki, czyli internet za darmo i książki zdigitalizowane w tych bibliotekach. Oba te projekty to jest jakieś 300-400 milionów. Tak, czyli jeden rok skrócenia misji w Afganistanie, mamy załatwione te dwa problemy zasadnicze z punktu widzenia społecznego dla obecności kobiet w polityce i dla ograniczenia wykluczenia ludzi poprzez brak dostępu do internetu. Jedno z najgorszych dzisiaj wykluczeń, nie stać mnie na internet. Tak? Te dwie sprawy po prostu tak załatwiamy tą obietnicą Komorowskiego. I składanie takich nie... Zresztą Komorowski też gwarantował i in vitro, jak Państwo pamiętacie, 1% na kulturę i kilka innych rzeczy. Dzisiaj jakoś nie widzę z jego strony takiej wielkiej chęci i inicjatywy do tego, żeby te sprawy pchać. Choć nie mówię, że blokuje, bo rzeczywiście nie blokuje tego, no ale zobaczymy, jak będzie, kiedy konkretny projekt przyjdzie do podpisu. I ta zmiana ludzi, którzy kandydowali, coś obiecali, jakoś się zachowywali, a potem są kompletnie inni po tej kampanii, no to znów jest ten taki moment, w którym się zaciera ta różnica między Platformą i PiS-em. I weźmy konkretną tutaj, bolesną na pewno dla Państwa sprawę tego zabójstwa w Łodzi. Cały ten cyrk, który zrobił Kaczyński i podchwycił Tusk z Komorowskim ze Schetyną, w sprawie bolesnej, trudnej, niepotrzebnej, głupiej, beznadziejnej śmierci, której współczucie dla rodziny i wszystkich, którzy tym zostali dotknięci, jest oczywistą sprawą, niepodlegającą dyskusji. Ale przecież to nie był żaden mord polityczny. W tym znaczeniu, jak się używa słowa mord polityczny, to się mówi o decyzjach Stalina, Hitlera, kogoś tam mordujących ludzi z zimną krwią z powodów czysto politycznych, wynajętych oficerów służb specjalnych, którzy jadą i zabijają człowieka na zlecenie polityczne. Nic takiego nie miało miejsca. I Kaczyński w nieodpowiedzialny sposób próbuje z tego zrobić mord polityczny, a koledzy z Platformy, którzy jadą, składają znicze, nadają temu rangę, wysyłają generała Janickiego do różnych posłów, do generała Boru, żeby ich objąć ochroną, podtrzymują w sumie tę atmosferę politycznego drugiego świata w Polsce, tak? Że jesteśmy oto krajem, w którym nie można funkcjonować bez ochrony, bo zaraz będzie się zarażony. I dochodzi do tak absurdalnych rzeczy, że Napieralski ma ochronę, bo chciano zabić Millera. Kłopotek mówi, że trzeba najszybciej dać jemu ochronę, ponieważ nikt jego nie chciał zabić. A w związku z tym na pewno to jest najlepiej przygotowany zamach. Tak?
Marta Kaczyńska, ale Niesiołowski, który twierdzi, którego lubię nawet, no ale który twierdzi, że te kule były dla niego przeznaczone, zamachowiec był u niego, robi cały spektakl, tak? I zaraz później Kaczyński mówi, że jednak dla niego były te kule przeznaczone. A Niesiołowski się upiera, że jednak dla niego one były przeznaczone. No, to jest czasami śmieszne, gdyby nie dotyczyło trupa i jakiegoś elementarnego po prostu szacunku dla tego, co się wydarzyło. To zamienianie tego w ten cyrk polityczny, w tą szopkę z tymi zniczami, z tym pokazywaniem, tworzenie tej atmosfery, czy nie jest trochę tak jak z tymi profesorami właśnie KUL-u i Uniwersytetu Warszawskiego, że oni tak potrzebują siebie nawzajem, że się tak nawzajem pompują, żeby utrzymywać ten fikcyjny teatr polityczny. Bo przecież ja mam szacunek dla tej śmierci, ale naprawdę to nie jest problem społeczny czy polityczny w Polsce. Z tego próbuje się zrobić taki problem, a tego problemu nie ma. Więc i myślę, że w bardzo wielu sprawach, jak się popatrzy na ostatnich kilka lat, to ciągle tak było, że tam, gdzie troszkę słab Kaczyński, zaraz Platforma przez jakiś atak wyciągała jego znaczenie i odwrotnie. Tak jakby się umówili, żeby działać razem, bo przez to nic innego nie jest w stanie się pojawić w debacie publicznej. I przecież my, proszę Państwa, od kwietnia, od tych 8, 9 czy 10 już miesięcy rozmawiamy bez przerwy o pogrzebach, żałobie, o tym, kto jest winien. Jeśli pani Wasserman domaga się ekshumacji swojego ojca, czy pani Gosiewska swojego syna, to może zabrzmi strasznie, ale przecież Państwo sobie doskonale jesteście w stanie wyobrazić, jak wyglądały te ciała, które runęły z samolotu, który miał 350 km na godzinę, tak? I jeszcze odwrócony dachem. No to było mięso mielone. To był kotlet mielony. Tam żadna z tych osób nie miała twarzy i większość nie miała ciała. Było tylko kilka fragmentów ciał, bo żadnego całego ciała nie było. Jeśli dzisiaj ktoś mówi, że nie wie, czy Wasserman był pochowany, to co on zakłada? Że jak się otworzy tą trumnę, pobierze się próbki, to tam się znajdzie kawałek Gosiewskiego, Dolniaka i każdego. Ponieważ to jest kompletnie wymieszane. I są jakieś tylko fragmenty, które zostały zidentyfikowane. Nie ulega wątpliwości, że oni zginęli, bo te badania DNA to potwierdziły. Ale który jest który? Przecież Marii Kaczyńskiej nie byli w stanie przez kilka dni ani Jarosław Kaczyński, ani inni zidentyfikować, bo była nie do rozpoznania. Poznawano się po jakichś obrączkach, jakiejś bliźnie, po fragmentach ciał. Sam uczestniczyłem w identyfikacji jednego posła z PSL-u z Lubelszczyzny, bo byłem zaprzyjaźniony z rodziną. Minister Kopacz do mnie dzwoniła i mnie wypytywała o takie szczegóły, których państwo nawet się nie odważę tu powtórzyć. Więc jeśli ktoś dzisiaj Mówi, że chce ekshumacji trumny Gosiewskiego czy Wassermana. Pomijam nikczemność taką i podłość taką w wymiarze czysto ludzkim, że się gra swoim własnym ojcem i synem politycznie. To jest po prostu, to jest właśnie Sofokles, to jest Antygona, to są te najbardziej dramatyczne, to jest Macbeth Szekspira, to są te najbardziej dramatyczne zachowania, które zawsze się kończą tragedią. Ludzie, którzy się nie potrafią od tego powstrzymać, wywołują nieszczęścia, powodują następnych zmarłych. Ale ten wymiar to jest wymiar, powiedzmy, prywatny. Publicznie co to ma spowodować? Pewien rodzaj anarchii, <clears throat> że państwo nie funkcjonuje. Nie wiadomo, kogo pochowaliśmy. Być może rzeczywiście nie zostali zabici, tylko porwani, albo zostali dobici. Wywołanie takiego chaosu i fermentu z całą premedytacją, wykorzystując do tego śmierć kolegów, przyjaciół i członków rodziny, no to jest doprowadzenie do takiej makabreski w polskiej polityce, że rzeczywiście wszystko się może zdarzyć. My mamy jakąś taką skłonność wywołania tych wampirów, tych demonów przeszłości, tych dziadów, tych minionych pokoleń ciągle na powierzchni naszego życia publicznego i ciągłe gmeranie w tej przelanej niepotrzebnie krwi. Ja się nie cieszę z Powstania Warszawskiego i z Muzeum Powstania Warszawskiego. Ja bym chciał, żeby wszyscy ci ludzie nie zginęli i żeby Warszawa przetrwała to Powstanie Warszawskie. Bo byśmy z tego... <clears throat> I to, że jedyne nowoczesne muzeum, jakie do niedawna było w Polsce, bo od wczoraj mamy Muzeum Kopernika i trzeba rzeczywiście tutaj przyklasnąć, że to jest wspaniałe, fantastyczne muzeum. Każdemu polecam obejrzenie. Ale że do niedawna mieliśmy jedyne nowoczesne muzeum, muzeum naszej klęski, naszego głupiego, niepotrzebnego skoku, który nas kosztował potem lata gorszego funkcjonowania. 100 czy więcej tysięcy ludzi, którzy zginęli, strata bezpowrotna. Trudno to porównywać z tymi 90 kilkoma osobami, które zginęły w Smoleńsku. Ale niech Państwo jeszcze pomyślcie o wyremontować taki budynek jak ten. Ile to kosztuje milionów złotych czasu? Ile tysięcy budynków zostało zrównanych z ziemią? Ile obrazów, rękopisów, dzieł sztuki, nut Chopina i tak dalej zostało bezpowrotnie utraconych? Część naszej tożsamości, naszej kultury materialnej, tworzonej przez wiele pokoleń. Ktoś lekką ręką, zresztą też mający skłonność do alkoholu, generał Okulicki, puścił wtedy w tym głupim geście z dymem. I to, że u nas właśnie jest ta tolerancja, że czyjeś widzimisię, czy Kaczyńskiego, czy Okulickiego, czy kogokolwiek innego decyduje o życiu innych ludzi, To jest to, co się paradoksalnie w pewnej chwili, w pierwszej chwili tego może nie widać, co się wiąże właśnie z tym, że u nas nie ma do końca państwa świeckiego, że u nas właśnie ciągle politycy, trochę jak biskupi, funkcjonują jako tacy pomazańcy. Nie ma procedur, nie ma wyraźnych po prostu reguł postępowania, tylko jest ten władca, który ma swoje takie właśnie królewskie widzimisię. Będziemy lądowali, mimo że pogoda absolutnie wyklucza lądowanie. Biorę na pokład takich, a nie innych ludzi, mimo że to grozi paraliżem całego dowództwa wojskowego. Rzucam ludzi w Powstaniu Warszawskim przeciwko Niemcom, bo alianci mają wejść. Choć żadnego potwierdzenia nie ma, ale powinni wejść. I ginie cała Warszawa. I ten świat, świat popisu, jest de facto światem, w który nie pozwala nam w ogóle wyjść właśnie z tego ciągłego świętowania dziadów polskich. I czas najwyższy, żebyśmy z tym zrobili porządek. I pierwsze możliwe rysy się już pojawiają na tym betonie popisowym. One biorą z różnych miejsc swój udział. Z jednej strony moje odejście z Platformy, nie jest to na razie jakiś przełom, to jest 5-6% poparcia dla partii Palikota, nie mylić z poparciem dla Nowoczesnej Polski czy dla ruchu Palikota, co badają sondażownie, bo ono jest oczywiście na poziomie 2%, ale jak się bada teoretycznie, na razie w cudzysłowie, tak to większość ludzi rozumie partię Palikota, to jest to 5-6%. To jest skądinąd dobry wynik, jak na początek, na pierwszy miesiąc, ale to jest niewielka strata dla Platformy czy dla całego obecnego układu politycznego. No ale wczorajsze decyzje o odejście Kluzik-Rostkowskiej i pani Jakubiak, zapowiedź odejścia kolejnych tak zwanych liberałów z PiS-u może zdekomponować scenę polityczną. Oba te fakty, bo może spowodować, że poparcie dla PiS-u spadnie do 20-18% i część Polaków, którzy głosują na Platformę, bo boją się Kaczyńskiego i powrotu, a to jest od 30 do 40% tych, którzy głosują na Platformę, przestanie być zmobilizowana wokół Platformy, zacznie szukać innych celów. I wtedy być może nastąpi całkowita dekompozycja dzisiejszego charakteru tej sceny, czyli Platforma, PiS i gdzieś tam dalej SLD, PSL i jeszcze jacyś inni, łącznie z partią Palikota, dochodzący do tej głównej, największej pary. To byłaby wielka nadzieja na nowoczesną Polskę. Jeśli tego nie przewalczymy, nie dokonamy tej zmiany, no to będzie tak, jak właśnie myśli Donald Tusk, że wybudujemy nowoczesne autostrady i Tadeusz Rydzyk przyjedzie z Torunia do Łodzi autostradą i będzie zupełnie innym człowiekiem, bo jechał autostradą.
To ja tyle w tym pierwszym słowie wstępnym. Teraz zapraszamy do takiej rundy pytań. Dla tych, którzy chcą podać swoje imię, to wpiszę to imię do książki, która będzie dla osób zadających pytania i porozmawiamy o wszystkim, o czym Państwo chcecie rozmawiać, a rzeczywiście warto rozmawiać. Warto wyjść właśnie poza tematy, które nam w tej chwili narzuca ten układ właśnie popisu od wielu, wielu już lat w polskiej polityce.